Szczury do dziury! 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 Szczury do
My nie prosimy ani rządu polskiego, ani społeczeństwa polskiego, ani górników z jastrzębskich kopalń, żeby do nas dopłacali. Myśmy wypracowali w tym roku zysk wynoszący blisko 50 milionów złotych. Za 9 miesięcy było tego 45 milionów, bo taka była cyfra oficjalnie podana. I z kopalni zarząd nasz było na to stać, żeby tym ludziom te pieniążki wypłacić w formie podwyższenia pensji, dostosowując tym samym do średniej płacy w kopalniach Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Jesteśmy świadomi tego, co robimy i nie możemy się zgodzić na to, że wchodząc do Jastrzębskiej Spółki Węglowej będziemy traktowani gorzej, aniżeli kopalnie przynoszące tam straty.